Witam. Dzisiaj prezentacja i test kierownicy ze śmietnika. Jakiś czas temu y, miałem takie, no, olbr- y, takie szczęście, że gdy szedłem wyrzucić śmieci, właśnie przy śmietniku znalazłem tą oto kierownicę. Nie była ta, taka, tak jak widzicie, ponieważ y, gała była urwana, nie było pedałów, ale z- zaradziłem temu. Przede wszystkim, y, gdy podłączyłem, o dziwo działała. Y, gała zrobiona, y, tutaj nie widać, y, normalnie z pędzelka, naprawdę z, tak sobie chodziłem po domu, patrzyłem, y, co by tu włożyć, patrzę, pędzelek, taki materiał, y, ta, taśmą, naprawdę. I, i kierownica jest. Ale niestety nie było pedałów, ale też temu zaradziliśmy, ponieważ y, jest pewien y, y, filmik y, na YouTubie y, y, z, mm, i tam ktoś tam robi y, kierownicę z kartonu. Ja właśnie y, się tym wzorowałem, nie wiem, które to już było. Być może to. Nie wiem dokładnie. No ale na pewno coś znajdziecie, ale samo to, że już kierownicę miałem gotową, bo kierownicy, powiem wam, już bym nie robił, już bym sobie odpuścił, ale dużo już mi dało, że miałem kierownicę. Także pedały sobie też obrobiłem. Mm. Y, tutaj jest y, gaz i tu hamulec. Jak widać, to nie jest, to nie jest prowizorka, bo jest kabel normalnie. I normalnie to jest ze zwykłej myszki za dwa złote z Kauflandu. Znaczy ja jej nie kupywałem, tylko ja już miałem tą myszkę. No i trochę taśmy, żeby się nic tu nie ruszało. No i taki prosty mechanizm. Właśnie. Tutaj wam pokażę. Te klocki, tak jak tu są doczepione, właśnie naciskają w momencie, gdy nacisnę yy, nogą. I naprawdę to się to fajnie działa. Zresztą teraz przystąpimy do yy, testów.